Opowiem Wam teraz taką historię ku przestrodze. Słuchajcie, moja koleżanka, to było parę lat temu, miała samochód taki około wartości około 20 tysięcy złotych. No i serwisowała go w salonie. Nie będę mówił, jaki salon i jaka marka, ale po prostu jeździła do salonu. Raz pojechała, wymieniła coś tam, zapłaciła 2000. Drugi raz pojechała, coś tam jej zrobili, wymienili 1500. Mówię, kurwa, ceny jak z kosmosu, bo ona mi to tam opowiadała. Pojechała tam kolejny raz i kolejny raz, tam już z 5 koła straciła i pojechała za którymś razem, bo przeciekała jej chłodnica. I nawet pokazywała mi, widzisz, tutaj wycieka woda, woda ucieka i tak dalej, bo plama była pod spodem zawsze, jak się dolewało, to na drugi dzień po prostu tej wody brakowało. Aczkolwiek nie do końca, ale no większość uciekała. No i mówię, słuchaj, bo tam dziurka naprawdę, było ją widać, była mała. Mówię, słuchaj, weź sobie kup taki, jest taki środek do uszczelniania dziur. Do chłodnicy typowo, nie? Ona mówi, nie, bo tam jeździ cały czas, to żeby nie było, pojedzie, to nie będzie pewnie drogo kosztować. Mówię, no dobra. No i pojechała, oddała, dzwoni do mnie za 2 dni, mówi, słuchaj, nie uwierzysz, ty, wymienili mi chłodnicę 3000 złotych z robocizną i nowa chłodnica. Ja mówię, co kurwa? Mówię, jak? Mówię, niemożliwe, słuchaj. Mówię, nie płać, jadę tam z tobą. Pojechałem z nią. Mówię do nich, słuchajcie, weźcie kurwa, pokażcie mi tą starą chłodnicę. Pokazali mi i ja się ich pytam, czy nie da rady tego zalutować albo tym środkiem, żeby to uszczelnić. Oni mówią, że nie. Ja mówię, to jeżeli u was czegoś takiego się nie robi, to dlaczego nie zadzwoniliście do klienta z pytaniem, czy wymieniamy, robimy na nową? Tylko wymieniliście i dajecie rachunek. 3000 kurwa złotych. Mówię, taka chłodnica, na którą wymieniliście, kosztuje 800 złotych. A wy bierzecie za nią 2,5 koła i 500 złotych za robociznę, gdzie łatwo tam 4 śrubki było do odkręcenia, wyciągnięcie, czyli maksymalnie roboty na godzinę. Dobra, dajmy na to 2. To kurwa za godzinę roboty 5 stów. Mówię, słuchajcie, nie, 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 nie. Mówię, albo kurwa ją z powrotem wyciągacie, wkręcacie tą starą, bierzcie sobie tą nową, albo inaczej to załatwimy. No i oni przykręcili ją. Oczywiście kurwa wielkie awantura, wielka afera, wielkie ale. Ja mówię, przede wszystkim nie skonsultowaliście to z klientem, bo klient może nie ma pieniędzy na to, żeby wymienić na nową część, gdzie mógł kupić sobie coś używanego albo zamiennik.
Po prostu trzeba się konsultować. Wzięli, przykręcili tą starą. Fakt faktem za robotę daliśmy im 200 zł i skończył się temat. Pojechaliśmy do innego mechanika. Za 50 zł to zrobił. 50 zł. Więc kurwa, niektóre te firmy tak naciągają, jak ktoś się nie zna, widzą kobietę, no po prostu oszukują. Nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy traktują dobrze swoich klientów, szanują i doradzą. Przede wszystkim zapytają się, co chce. Czy nową część, czy używaną, czy zamiennik, czy oryginał, a nie, że kurwa ktoś coś robi bez twojej wiedzy i cię informuje, że tyle i tyle masz do zapłaty. Więc ta naprawa tej chłodnicy była zrobiona tak naprawdę za 50 zł, a oni chcieli ją zrobić za 3000. Chłodnica, która kosztuje 800 zł, oni sobie liczą w salonie 2,5 tysiąca? O co tu kurwa chodzi? No i krótko do rzeczy. No jeżeli się nie znasz na czymś i miałeś takie sytuacje, to zadzwoń do innego mechanika, weź się zapytaj, bo czasami płacisz kilka, kilkanaście tysięcy za coś, co możesz zrobić za kilkaset złotych. W ten sposób po prostu ludzie tracą dużo pieniędzy, czasami nawet czasu, bo stoi samochód w salonie, dajmy na to 2 tygodnie, nie jeździsz, denerwujesz się i jeszcze naprawa wyjdzie kilka albo kilkanaście tysięcy, gdzie ktoś mógł ci to zrobić od ręki za kilkaset złotych. Więc jak się nie znasz, nie masz pewności, to warto skonsultować to z kimś, kto ma jakieś pojęcie i ci doradzi, albo poleci kogo innego, albo po prostu też potwierdzi, że no nie ma możliwości innej wymiany, innej części i trzeba to zrobić na przykład drogo, bo nie mówię, że tak nie jest, ale warto próbować też gdzie indziej, bo kurwa ludzi nie brakuje takich, co chcą cię naciągnąć. I najgorzej, że to trafia najczęściej na te osoby biedne, nie? No jak to kurwa jest? Mieliście takie sytuacje? Spotkaliście się z czymś takim, że was naciągnięto, można powiedzieć prawie, że oszukano? Kurwa, ciężkie czasy, a ludzie są coraz gorsi i bardziej oszukują, naciągają i na siłę coś ci wciskają. Pozdrawiam.